Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, jadę zaraz do Warszawy, już widzę te chmury, idzie ulewa, ale może jeszcze uda się ten wstęp nagrać, bo jadę pokazać Wam, wydaje mi się, że ciekawe auto i fajną e, historię, ale tytułem wstępu. Nie kupujemy auta na piękne oczy, chociaż mogą być najcudowniejsze, mogą być perłowe, to za każdym razem należy powiedzieć sprawdzam. Tak samo nie kupujemy auta emocjami i mi się to przytrafiło ostatnio i kilka osób zauważyło to w filmie pod zakupem Renault Vel Satisa, że Waldek, po co te emocje? Zdradzasz się przed sprzedającym, może czegoś przez to nie zauważysz albo nie będziesz mógł lepiej negocjować. Co mam na swoje usprawiedliwienie, to tylko to, że w sumie w Polsce w tym momencie do, na sprzedaż było jedenaście Vel Satisów, już jakiś czas ten rynek obserwowałem. Kupowałem to od człowieka z forum Renault Vel Satisa, który wysłał mi taką dokumentację tego auta. Od dnia wyjazdu z salonu, można powiedzieć, że do zakupu przeze mnie. Mnóstwo zdjęć, cała fotodokumentacja. Można było powiedzieć, że prawie, że jestem pewny tego samochodu, jedynie przyjechało na miejsce przyklepać, przybić piątkę i ponegocjować. A okazało się, że negocjatorem byłem dosyć twardym w tym wszystkim, co nie zmienia faktu, że emocje powinniśmy odkładać na bok. Tak samo decydując się na zakup samochodu, no nowe auto możemy kupić w salonie, jeżeli chodzi o auta używane, no to od znajomego bądź osoby prywatnej, bądź z komisu. I teraz widać jedno, ostatnio coraz bardziej profesjonalizuje się ten rynek. Już często nie mówi się o komisach, a o salonach zajmujących się sprzedażą aut używanych. Są to firmy, które działają wiele lat na rynku, zależy im na budowaniu brandu, dobrych relacji z klientem i też mają swoje standardy. No i dzisiaj to sprawdzimy. Każde auto przed zakupem trzeba sprawdzać i to będę powtarzał jak mantrę. I tutaj jest dobry przykład mojego kuzyna, młodego chłopaka, informatyka i to w sumie informatyka międzynarodowej klasy, od małego wpatrzony w komputer i w sumie nic innego poza światem nie widzi, który zamarzył sobie jako drugie auto B M W M dwa Competition, najlepiej w kolorze Long Beach. Przesiada się z Megane trójki, więc chyba trzeba będzie parę kilometrów z nim pojeździć, żeby mimo wszystko mógł się oswoić z tymże samochodem. Chciałbym mieć w jego wieku, no przede wszystkim taką ambicję związaną chociażby z informatyką, bo to świetny zawód, ale przede wszystkim tak sprecyzowane marzenia względem tego, co chce kupić, gdzie mówi wprost, że on na motoryzacji nie zna się w ogóle i przysłał mi kilka linków z ogłoszeniami. Mówię, dobra, przejrzmy, co tam podesłał. No i pierwszy, e, pierwsza M dwa, dokładnie ten kolor, ładna, piękna, błyszcząca, błyszczące opony, widać, że lakier po korekcie ładnie zrobiony. Fajne zdjęcia, ale mówię, dobra, sprawdźmy go przez CarVertical, wrzućmy sobie numer nadwozia na stronę CarVertical i zobaczmy historię tego samochodu. No i okazało się, że zapytałem się go, to, to ma być auto? On mówi, ale to, to jest dokładnie to. Ja mówię, no tak, no tu nie do końca się wszystko zgadzało, przodu trochę nie było, poduszki też wystrzeliły. Szacun za to, że w ogłoszeniu nie było zaznaczone, że samochód jest bezwypadkowy, oczywiście zaznaczone, że w stanie perfekcyjnym, ale pewnie perfekcja odnosi się do stanu technicznego, jak chociażby silnika. Nie zmienia to faktu, że często nasze marzenia mogą właśnie w ten sposób się psuć, a przypomnę jeszcze, że z kodem Moto Doradca możecie otrzymać trzydzieści procent rabatu na zakup takiego rabatu. Na stronie CarVertical i właśnie przechodząc sobie w link, który macie w opisie tego filmu, możecie się uchronić przed takimi sytuacjami.
No właśnie, zaraz jadę do Warszawy. Jadę do salonu samochodów używanych na Aleje Jerozolimskie, do Automotore, bo tam stoi jedna z trzech, które sobie wymarzył M dwa, z mniejszym przebiegiem niż ta z tego pierwotnego ogłoszenia, z młodszego rocznika, też wersja F osiemdziesiąt siedem, on od razu powiedział, tej nowej G osiemdziesiąt siedem w żadnym wypadku. Z jednej strony cenowo, a z drugiej strony przede wszystkim dlatego, że mu się to nowe G osiemdziesiąt siedem wizualnie nie podoba. Tutaj mamy spójne podejście do tego, bo mi tak samo nie leży, mimo że perfekcyjnie to auto jeździ. No i tam sobie przejrzymy to auto. Okej, tam może trzeba będzie troszkę więcej ponegocjować, no ale to jest jedno z kilku, które chcę Wam dzisiaj pokazać. Magia kamery, zabieram Was w drogę. Posłuchajmy jeszcze tego Porsche. Jestem już w Warszawie, Aleje Jerozolimskie, Automotore. M dwa naszykowane i jak widać od wejścia witają nas flagi CarVertical, a to jest zupełnie nowa usługa. No właśnie, co to Wam daje? Ano to, że na miejscu otrzymacie raport od konkretnego samochodu i to też pokazuje, że dana firma współpracująca z CarVerticalem podchodzi profesjonalnie do swojego biznesu i jest transparentna. No dobra, obejrzmy sobie to M dwa. Jest Competition? Jest. Jest napęd na tył? Jest. Jest niebieski firmowy kolor? Jest. Dobra. Fajnie, że w ogłoszeniach teraz podają, że auto jest w stu procentach bezwypadkowe i uwaga, z adnotacją z fabryczną powłoką lakieru. I wydaje mi się, że ten dodatkowy zapis ucina wszelkie spekulacje, a na zasadzie często jest w ogłoszeniach, wiecie, bezwypadkowe, ale lekko pokolizyjne. Tutaj mamy pełną transparentność i tak powinno być zaznaczane zawsze, jeżeli faktycznie tak jest. Więc w pierwszej kolejności, mimo wszystko ja jestem takim niedowiarkiem, sprawdźmy. Biorę miernik lakieru, przeglądając auto po wybranych elementach w kilku miejscach. Powłoka lakiernicza jest fabryczna, jest oryginalna, nie widać tu żadnej morki, jakichś śladów lakierowania. Potwierdza to, co jest zaznaczone w ogłoszeniu, czyli auto bezwypadkowe. Ale następnie możemy podejść i poprosić pana o raport CarVertical, by przejrzeć sobie historię. Przeglądając raport tego konkretnego auta, widać, że jest czysto. Jest adnotacja o ubezpieczeniu, jest adnotacja o ostatnim udokumentowanym przebiegu i w sumie od tego przebiegu to raptem niecały tysiąc kilometrów został przejechany. Prezentuje się bardzo ładnie w tym firmowym kolorze i nadal będę podtrzymywać, że podoba mi się bardziej niż nowe M dwa w odmianie G osiemdziesiąt siedem. Oczywiście nowe G osiemdziesiąt siedem jeździ wyśmienicie, ma fajnej jakości materiały, super wnętrze, wszystko bardzo dobrze spasowane, ale mimo wszystko mi ten wygląd nie podchodzi. Ale oczywiście to jest kwestia gustu. Dajcie znać, jak Wam się nowa M dwa podoba, czy nie. Zatem co my tutaj mamy? Klasyka pod maską, trzy litry turbo, czterysta dziesięć koni z napędem na tył. Jest to edycja limitowana Run and Out, jedna z trzystu pięćdziesięciu sztuk. To takie zwieńczenie produkcji M dwa, pomost między Competition a C S-em i na pewno te wersje są zdecydowanie drożej wyceniane, no bo mamy wersję limitowaną. Świetna motorownia, pięćset pięćdziesiąt niutonometrów, dostępnych bardzo nisko, bo od dwóch tysięcy trzystu pięćdziesięciu obrotów na minutę, cztery dwa do setki. Przypomnę, my cały czas mówimy o aucie z tylnym napędem.
Choć w Competition jest też D S C, które pozwala na trochę więcej od naszej trakcji w kategoriach jestem drifterem. Mamy też wzmocnione hamulce, fajne fele Wispołki siedemset sześćdziesiąt trzy. Jak przód, powiem Wam jedno, już mi się może trochę opatrzył, tak to usiedzi cały czas bardzo dobrze. Dobra, zajrzyjmy sobie do wnętrza tej limitowanej wersji. No widzimy, mamy dodatkowe materiały, których bardzo często nie spotykamy w fabrycznej odmianie M dwa czy chociażby M dwa Competition. Po tym aucie nie widać najmniejszego zużycia. No w sumie cały czas mówimy o aucie, które ma przebieg siedemnaście i pół tysiąca kilometrów. Czyli w sumie tyle, co ja robię w dwa miesiące, a nie jeden kierowca zawodowy pewnie i w miesiąc tyle przejedzie. Kierownica mięsista, bogate wyposażenie jak na M dwa i szczerze czuję się w tym wnętrzu nawet lepiej jak w moim R S trzy. Jest zdecydowanie bardziej takie analogowe i coraz bardziej chyba zaczynam tęsknić za tego typu wnętrzami. Ale jak młody jest informatykiem, to może niech podejdzie do R S Q trzy. W tym samym kolorze co mój R S trzy sedan, też bardzo fajna motorownia, dwa i pół, e, turbo, pięć cylindrów, a i bardziej perspektywiczne auto. Dobra, już siedzę cicho, bo zaczynam gadać jak stary dziad. Mm, ach, zapach natury w stu procentach w tym momencie. Co do samego tego M dwa, no z mojej strony jakby pełna rekomendacja. To, co było w ogłoszeniu, w stu procentach pokrywa się, e, z rzeczywistością. Auto na pewno nie miało żadnego elementu powtórnie lakierowanego. W sumie to po tym aucie w ogóle nie widać najmniejszego zużycia. Młody w międzyczasie jeszcze podesłał dwa inne ogłoszenia, już trochę w innych częściach Polski. Jedno to w ogóle ogłoszenie bezpośrednio z Niemiec. Już pewnie sam osobiście nie będę, e, w stanie pojechać, chyba że gdzieś przy okazji, e, tych aut, e, sprawdzić, ale z mojej strony jak najbardziej rekomendacja ku takiej M dwa Competition jest. Swoją drogą bardzo fajna, e, zabawka. I od razu też jeszcze przypominam o tym, jak wchodzicie, szukacie auta używanego i widzicie już w wejściu taki wielki baner CarVertical, bądź na stronie jest zaznaczone takie logo Check by CarVertical, możecie czuć, że z jednej strony jest właśnie pełna transparentność, że, e, osoby zajmujące się sprzedażą tych samochodów Wam dostarczą raport i są, e, w pełni otwarte na rozmowy, nie mają, e, w sumie niczego do ukrycia i warto też zwracać na to, e, uwagę przed zakupem samochodu. Emocje i patrzenie na tak zwane piękne oczy odłóżmy w stu procentach na bok, bo czasami bywa to zgubne, bo my czasem już oglądając dane auto, my już się czujemy, jakbyśmy tym samochodem jechali. My już jesteśmy w innym miejscu, a tu jeszcze trzeba obejrzeć auto, jeszcze trzeba negocjować i nie dajmy się tutaj na to wszystko złapać. Podzielcie się w komentarzach, jakie ostatnio transakcje dokonaliście, jeżeli chodzi o zakupy samochodów, a póki co żegnam się z Wami. Motylki też pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!